Pani pomaluje, zamaluje.
Dobrze. Dorosły pani coś maluje? Nie. Dobry. No pomachaj ładnie. Nie, wstydzi się jeszcze? Pomachaj do pana. Nie bój się. A, boję się troszeczkę, chodź.
Trafił ci się Facet piękny i wspaniały, niemal idealny, prawie doskonały, śliczny, pięknooki i wysportowany, sianem portfel ma wypchany. Ty za piękna, młoda, ty nasza wariatko, wczoraj byłaś panną, dziś jesteś mężatką, szczęścia, zdrowia i spełnienia marzeń, tego wam życzymy i śpiewamy razem. Piękna, młoda, ty nasza wariatko,
Przyjechał iluzjonista, mówię, że miał wyczarował, żeby miał pełny portfel samych pięćset dziewięćdziesiąt, no?
Większe będzie jego zadowolenie. Iluzjoniści uwielbiają zachwycać swoich widzów, ale niech oni się temu poddadzą, bo na pewno zostaną oczarowani. I myślę, wino. Dlaczego wino?
Jest taki smaczny, biały i czerwony, czyli polska flaga.
Dobra, jest smaczne, czerwone i polska flaga. Ja przywiozłem, przywiozłem dla ciebie dzisiaj magiczne wino.
Dla całej rodziny do wejścia na dowolny film, który Państwo sobie wybiorą, a fundacja zakupi w dowolnym miejscu, gdzie mieszkacie. To jest naj, najrozsądniejsze rozwiązanie, moim zdaniem.
Ale mamy. Dobrze, pani Ani.
Spiderman.
Spider-Man. Ten, ten, ten Spider-Man, ten Spider-Man. Chodź. Wejdź. Tak, kochani, to jest nagroda, nagroda numer jeden. Oklaski, oklaski. Czy z, tutaj z panem Marcinem. Dobrze, tobie dziękujemy. Zostałeś dzisiejszą gwiazdą. Yy, gwiazda numer jeden jest. Yy, gwiazda numer dwa.
Ja mam słabość do wampirów i wybieram tą dziewczynę.
Yy, dziewczynka, chodź tutaj do nas. Brawa, brawa, brawa dla niej. No i oczywiście zabierzesz, zaprosisz rodziców do kina na jaki film, jaki ci się podoba, nie? Oni grzecznie, powiedz, jak nie pójdą z tobą, to zażalenie będzie, nie? Tu, o, wy dwie, tak? Wy. Mama gdzieś tam. A jest mama. To mama niech pamięta, nie, że dzieci wybierają na jaki chcą iść film. Oczywiście na film dla dzieci, nie, tam do, do nie tam powyżej osiemnastu.
Z Polski.
A z Polski przyjechałeś. Z jakiego miasta?
Belgii. Nie.
Ciągle lepiej, nie? A gdzie mieszkasz?
No mieszkam w tym kraju, nie mieszkałem.
Ale mieszkasz, tak? Nie mieszkałeś. A wcześniej gdzie mieszkałeś? W Polsce mieszkałeś wcześniej, tak? A w jakim mieście?
Tutaj do pani Ani na stoisko ze słodyczami, które serdecznie polecam. Ona zapisze wasz kontakt do mnie i e, telefonicznie, mailowo wymienimy się wszystkim. Mamy jeszcze dodatkowe nagrody dla tych dzieci, co nie zostały wybrane. Ustawcie się ładnie tutaj, dziewczyny. Tylko ściągnij maskę, bo nie wiemy, kim jesteś. O jest.
Wiadomo, że ja jestem królem.
I za chwilę rozpoczniemy licytację. Tutaj mamy taki fajny dla malutkiego dziecka, jakby ktoś był, śpioszek. Tak. I hop!
Jest ktoś, kto da pięćdziesiąt pięć euro. Kochani, kochani, ja daję pięćdziesiąt. Kto da więcej? Kto da więcej?
No. Dobra. Dobra, teraz tatuś niech przyjdzie. Zobaczcie, niech każdy z was zobaczy tą chusteczkę. Jest jakaś... No. Przekaż koleżance. Jest dobra? Nie ma nic?
Może tak, najpierw wylosujemy nagrodę, nagrodę pierwszą. Pierwszą nagrodę wylosowała Lena Lenacz. Lange, tak? Dobrze czytam? Lena Lange. Serdecznie gratulujemy. Pierwsza nagroda. Brawo, Cichosz. Amelia Cichosz. Nie, Cichosz, przepraszam. Bardzo, bardzo, bardzo dziękujemy, gratulujemy. Obrazki sobie zatrzymamy na pamiątkę. E, nagroda, nagroda trzecia. Nagroda trzecia, e, to czytam Arias. E, tak, ten obrazek. Nagroda pocieszenia. Gdzie jest Arias? Jeszcze jeden. Dla brata, dla siostry. Weź jeszcze jeden. Tak. Bierz. Tak. Dobry będzie, dobry będzie.
I, i wszystkie dzieciaczki, które brały y, udział w konkursie plastycznym, chodźcie po y, lizaczka. Lizaczka, wszystkie dzieci. Ale miejmy, mamy nadzieję, że starczy dla wszystkich. Starczy dla wszystkich. Starczy dla wszystkich dzieciaczków. Chodźcie, chodźcie, pani tutaj dzieli lizaczka.